Witajcie, jestem Wujek Suchar. Zawsze uwielbiałem kolekcjonować dowcipy, a jeszcze bardziej opowiadać je. Często bawię się przy tym lepiej niż reszta towarzystwa. Ale mam wrażenie, że ostatnio umiejętność opowiadania kawałów zanika w narodzie. I w ogóle jakoś ich coraz mniej. Też to zauważyliście? Za moich czasów to był obowiązkowy element każdego spotkania towarzyskiego. A teraz? No cóż, coraz mniej spotkań towarzyskich i memy w telefonie, które oglądamy w pojedynkę. Postanowiłem więc wykorzystać nowoczesne technologie i nie pytając nikogo o zgodę, uraczyć świat kawałami. Nie ma zmiłuj, codzienna dostawa świeżych i nieświeżych sucharków. Bez zbędnych ceregieli, rachciach, 3-4 żarciki z rana. Taki mikropodcast do odsłuchania w 2 minutki. Bo choć śmiech to zdrowie, to jednak czas to pieniądz. Znajdziecie mnie w waszej apce do podcastów. Szukajcie pod hasłem Wujek Suchar. Koniecznie subskrybujcie, to codziennie dostaniecie przypominajkę o nowym odcinku. A skoro ma być nowocześnie, to mam też swoje profile w social mediach. Na Facebooku, w Instagramie i w X. Pełna profeska. Marzy mi się, abyście mnie tam odwiedzili i podzielili się wrażeniami. A może znacie jakieś fajne kawały? Albo lepsze wersje moich? Gorąco zapraszam, wasz Wujek Suchar. Aha, a znacie to?